Nieudzielenie pomocy artykuł sto sześćdziesiąt sześć kodeksu karnego do trzech lat pozbawienia wolności. Niewykonanie rozkazu artykuł trzysta czterdzieści trzy kodeksu karnego do lat pięciu.
Karbala. Długo zapowiadana projekcja, o której powiedziano już tyle dobrego. Według wielu recenzentów i krytyków można pokusić się o porównanie tego filmu do Helikoptera w ogniu. Chociaż budżet nie pozwolił filmowcom na porównywalny rozmach, jednak jest to mocne kino wojenne, którego nie powstydziłaby się żadna wytwórnia na świecie. Karbala to opowieść o czterodniowej bitwie, którą w kwietniu dwa tysiące czwartego roku stoczyli w Iraku polscy i bułgarscy żołnierze. Mając zapasy amunicji i jedzenia jedynie na jedną dobę, Polacy musieli odepchnąć szturm rozwścieczonych terrorystów. Film wiarygodnie i realistycznie pokazuje polski wkład w wojnę Iraku i Afganistanie i uzmysławia jednocześnie rozmiar ofiary polskich żołnierzy, którzy pojechali na tak zwaną misję stabilizacyjną. Szanowni Państwo, na ten dramat wojenny zapraszamy już od najbliższego piątku do kina Kosmos w Dębicy. Dwa razy dziennie o godzinie siedemnastej i dziewiętnastej trzydzieści. Pamiętajcie, Karbala w Dębicy. To trzeba zobaczyć.